Laura Mikulec i w imieniu swój załogi Lumberjack Burgers pragnę Was wszystkich serdecznie powitać na tym wielkim, wyrąbanym, nieoficjalnym otwarciu. Jest nam bardzo miło, że jesteście tutaj wszyscy razem z nami w tym dniu. Słuchajcie, stworzyliśmy Lumberjacks z pasji do wołowiny, z pasji do burgerów. Dzisiaj jest bardzo wyjątkowy dla nas dzień. Chcielibyśmy pokazać Wam nasze menu i wspólnie celebrować wyjątkowe wydarzenie jako kolejny duży krok w rozwoju naszej firmy. Lumberjack Burgers to nie tylko wyrąbane burgery, ale również społeczność, którą tworzycie jako nasi klienci. I z tego miejsca chcielibyśmy serdecznie Wam podziękować za Wasze wsparcie, za Waszą dzisiejszą obecność, za lojalność. Wasza miłość do naszego jedzenia jest dla nas największą nagrodą. Chciałabym również podziękować oczywiście naszemu wspaniałemu zespołowi drwali, którzy codziennie ciężko pracują, aby wydawać Wam najwyższej jakości wyrąbane burgery. Ekipo, jesteś niezastąpiona i wielkie brawa dla Was. Zgośćcie się, poczęstujcie się szampanem, cały bar jest do Waszej dyspozycji. Za krótką chwileczkę będziemy wydawać wyrąbane jedzonko. Bawcie się dzisiaj dobrze, mamy nadzieję, że spędzicie super czas razem z nami. Jeszcze raz serdecznie Was witamy.
Drodzy Państwo, moja kochana młodzieży z tej ziemi. Lumberjack to nie tylko ten poziom, Lumberjack to oczywiście również i górny poziom, tam znajduje się też balkonik, więc cały ten teren należy do Was. Ruszajcie na zwiedzanie, a za jakiś czas, kiedy pojawią się u Was już nasi drwale, będziecie mogli zamówić swoje wymarzone burgery, a obiecuję, dzisiejszego dnia mięsa nam nie zabraknie. Przygotowaliśmy się. Karolu, ile tego mięsa jest?
siedemset kilo.
siedemset kilo mięsa, więc słuchajcie, ja wam obiecuję, że na pewno tego nie przejecie. Bawcie się dobrze i widzimy się za chwilę.
Wielkie otwarcie Lumberjacks. Dziękujemy, że jesteś z nami.
Okej, czy za bardzo?
Za bardzo, za bardzo.